Hej, mam na imię MagDaLena. Zapewne ten filmik oglądasz na moim kanale Siarenko. Dzisiaj nadaję do Was z działeczki. Przyjechałam sobie tutaj, żeby troszkę popracować w ziemi, poplewić. Zapowiadają jakieś potężne burze, co jakby moja głowa czuje. <laughs> Także wierzę w to, że tak będzie. I przyjechałam pozrywać sobie troszkę magnolii, liści magnolii, z których będę robiła konfiturę. I przyjechałam poplewić, ponieważ plewienie, uziemianie, czyli kontakt gołych stóp z ziemią, jest to najlepsza dla mnie rzecz, która pomaga mi wrócić do swojego wewnętrznego spokoju. I właśnie o tym spokoju będzie mowa. Dużo osób, właściwie to 100% osób, które spotykam teraz, z którymi teraz nawiązuję relacje, postrzega mnie jako osobę bardzo spokojną. Ale zanim doszłam do takiego momentu, bo nie jest to dla mnie stan taki, który mam od urodzenia, po ziemi chodzą takie osoby, które mają o mnie jeszcze takie wizje na podstawie swoich doświadczeń w kontakcie ze mną, że byłam osobą bardzo nerwową, despotyczną, tylko i wyłącznie moja racja była ważna. Nie widziałam drugiej osoby, ważne było tylko co ja, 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 bez tego, co druga osoba chce, bo ja nawet nie myślałam, że ktoś może coś chcieć. Byłam bardzo wymagająca w stosunku do siebie i do innych. Widziałam tylko i wyłącznie mój sposób widzenia i uznawałam go za jedyny słuszny. Byłam osobą bardzo nerwową i nie zatrzymywałam się. Cały czas biegłam. Ja jak szłam, to ja biegłam. Pracowałam w szkole jako nauczycielka i nawet moje koleżanki się śmiały, że w przeciągu sekundy byłam w stanie być na drugiej stronie szkoły i tego samego oczekiwałam od innych. Nie rozumiałam, czym jest słabość, nie rozumiałam tego, że się nie da czegoś robić, a pracowałam z osobami z niepełnosprawnością. I wyobraź sobie, że taki miałam chaos w głowie, negatywne myśli na swój temat, niskie poczucie własnej wartości. Cały czas narzekałam, że jestem gruba, że mam brzydkie nogi. Ważyłam 56 kilo i miałam cudowne, wspaniałe ciało, na które cały czas narzekałam. Byłam zła, sfrustrowana, budziłam się zdenerwowana. I cały czas miałam do wszystkich o wszystko pretensje, cały czas obgadywałam ludzi.
Generalnie z takim podejściem do życia, nieuznawaniem w ogóle słabości, gardzeniem tej słabości, z takim podejściem do życia, życie położyło mnie do łóżka. W wyniku wypadku miałam amputowaną nogę, połamaną miednicę, drugą nogę, tą, którą mam, jest poszywana od kolana do pośladka, więc to też jest nie dość, że jedna nóżka mi została, to jeszcze taka, która potrzebuje, żeby się nią zaopiekować. I leżałam w śpiączce i to mówię dla osób, które oglądają ten filmik pierwszy raz, nie po to, że mam ochotę cały czas opowiadać o tej sytuacji, tylko po to, żeby Wam nakreślić po prostu miejsce, z którego przychodzę tutaj do Was i opowiadam te rzeczy, tak? Tylko i wyłącznie po to to mówię. I gdy wybudziłam się z tej śpiączki, miałam taki w sobie optymizm, jakiego ja w życiu nie doświadczyłam. W życiu. Ja się cieszyłam, że mam ręce, że mam dwie ręce, bo tłumaczyłam na polski język migowy i dalej to tłumaczę, bo to jest moja pasja. To, że ja mogłam tłumaczyć, uratowało mnie z takiej, z psychicznych chorób po prostu. I ja widziałam to, że będę chodzić, że ja będę pracować, że mnie się uda, ale to wszystko było pomieszane z ogromnym lękiem i z tym, co ja miałam w głowie leżąc, bo ja sobie nigdy, naprawdę nigdy nie dawałam sobie możliwości odpoczynku. Miałam wygnany odpoczynek totalnie i wiecie, no nie robimy tutaj analizy psychologicznej, bo ja już doszłam do tego, skąd to było, skąd to miałam i tak dalej, i tak dalej. Każdy z nas nie wyszedł cało z dzieciństwa, po prostu. I to trzeba przyznać, uznać i to uzdrowić. Ale w tym momencie, kiedy ja leżałam bez tej nogi, z połamaną miednicą, nie, jeszcze 2 miesiące wcześniej byłam w stanie sobie wszystko załatwić i nikogo o nic nigdy praktycznie nie prosiłam. Tak teraz nagle ja musiałam prosić ludzi o pomoc. O to, żeby mi ktoś pomógł podać szklankę, nakarmił mnie, wymył, pomógł mi przejść do toalety. I zostanie po prostu z tym wszystkim w głowie, w łóżku powodowało, że ja byłam bliska zwariowania. Bliska zwariowania, naprawdę.
I przeszłam ogromną drogę swojej własnej transformacji do miejsca, w którym jestem i Ci o tym opowiadam. I wiem, że nie ma takiej sytuacji, z którą my nie jesteśmy sobie w stanie poradzić. Te wszystkie sytuacje, one nas uczą, one nam pokazują, co należy przetransformować, bo po to tutaj przyszliśmy, żeby się nauczyć i żeby stać się najlepszą wersją siebie, niezależnie od tego, jakie masz zaplecze, z jakiego domu pochodzisz, z jakiej miejscowości pochodzisz. Ja pochodzę z małej miejscowości, w której kiedyś ludzie znali się nawzajem i każdy o każdym wszystko gadał. Nie? Takie to jest. Do dzisiaj takie to jest. I o co chodzi z tym spokojem? Że ja ten spokój sobie, w sobie wypracowałam. I ty też możesz to zrobić. Jeżeli myślisz o sobie, nie, ja już jestem po prostu tak ciężkim przypadkiem, że nic z tego nie będzie, nie okłamuj się, bo to jest nieprawda. Bo mnie też mówiono, mój nauczyciel mi tak mówił, że Boże, w życiu nie spotkałem tak trudnego przypadku jak ty. Tak negatywnej osoby, jaką jesteś ty, jaką byłam kiedyś. Negatywna, toksyczna, sfrustrowana, wszystko na nie. Ale to nie jest moja wina czy twoja wina. Straumatyzowany w okresie dzieciństwa umysł po prostu tak działa. Trzeba to zobaczyć, ukochać, uzdrowić i zacząć podejmować decyzje i wybory z poziomu dorosłego człowieka. Nie z poziomu zranionego, nieutulonego, nieukochanego dziecka. I to jest moja historia. Twoja może być inna. Na pewno jest inna, bo jesteś inny, jesteś inna. Więc to takie będzie. I nie szukaj, wiesz, guru, nauczycieli. Pytaj, podważaj, idź pod prąd. Nie zgadzaj się na rzeczy. Jeśli czujesz, jeśli masz kontakt z czuciem, bo możesz być odcięty od czucia, ja wiele lat byłam odcięta, ale jeżeli czujesz, idź za tym czuciem. Stawiaj na siebie. I ja trzymam kciuki za ciebie, bo ja stamtąd przychodzę. I ja wiem, że każdą frustrację, każde nerwy i nie wiadomo co jeszcze jesteśmy w stanie przetransformować na spokój, miłość, zrozumienie I do tego prowadzi wdzięczność, uważność, bo życie jest cudem. I ty jesteś cudem, i ja jestem cudem. Jak to mówi Ewelina Stępnicka, nie jesteś problemem, jesteś cudem do odkrycia. I tego ci życzę. Wiatr i ptaszki potwierdzają. Dobrego dnia. Pa.